Dzień dobry wszystkim. Witam się z wami pół roku później, po Rzymie. Ciężkie życie po dwudziestym szóstym roku życia, ale jest jak jest. Jesteśmy w nowym miejscu, w miejscu wielokrotnie polecanym właśnie o tej porze roku, czyli jesienią. Jesteśmy w Edynburgu w Szkocji. Jesteśmy tutaj klasycznie, tak jak zawsze, na cztery dni. Będziemy sobie chodzić. Zresztą wiecie, jak to u nas wygląda, nie będę się powtarzał. Jestem tutaj z Anią oczywiście, która jest tutaj obok mnie.
O, to ja.
Oraz przed nami jest Musiał z Łanią, którzy byli z nami na Cyprze. Od razu się przywitajcie się.
Hello.
Hello, Musiał. Machnij. What's cracking? <laughs> Dopiero co wysiedliśmy z autobusu, z lotniska. Jechaliśmy z czterdzieści minut, mamy godzinę ósmą rano może, trochę po. Także na razie w planach mamy sobie po prostu chodzić po mieście, bo zameldowanie mamy dopiero o czternastej. A że jest ósma czternaście, to czasu mamy w ch... Więc na razie czas się pokręcić. Oczywiście wszystkie koszty, chatka pokażę wam później, kiedy będzie na to czas. Na pierwszy rzut oka tutaj chyba widać Scott Monument, czyli najwyższy pomnik ukierunkowany dla artysty czy tam pisarza. Na pewno do niego pójdziemy później, na razie teraz tak z boku. Na szybko. <laughs> Właśnie ja czekam na ludzi w tych, w spódnicach albo co będą grali. Jak się nazywa?
Dudy!
Na dudach, właśnie, dokładnie.
Dudy. A to w Irlandii chyba bardziej, czy w naszej?
<laughs> Nie, no Szkocja chyba to dudy, nie?
Szkocji, no.
No, dokładnie.
Bar. Ale wiewióra, patrz, co tu ma popatrywane.
O, szara. Będzie widać? Nie mam zooma takiego. Może być widać.
Ale słodka.
Co do pogody. Mamy w tym momencie jakieś chyba dziewięć stopni, osiem. Także na kurteczkę, ale jest do przeżycia, nie wieje, nie pada, to jest najważniejsze. Padać ma jutro, <clears throat> także musimy korzystać, ale to chyba tutaj w tym miejscu normalne. A jaki mamy plan tutaj na to miasto? Generalnie zobaczymy na pewno wszystkie te podstawowe atrakcje turystyczne, typu właśnie ten Scott Monument, typu Muzeum Edynburga, Edynburgu, typu tam jeszcze jest, a na pewno te muzeum, y, nie muzeum, tylko Tasting Whisky. Na pewno również pójdziemy na y, to wzgórze, które jest po wschodniej stronie miasta, bo widać całe panoramę miasta po prostu widać z niego, więc na pewno będzie też ciekawe miejsce. A propos właśnie jeszcze lotów, tutaj pokażę, Ania, twój plecak. Lecimy z plecakiem firmy Puccini, który jest idealnie pod wymiary na Ryanaira. Akurat tym razem totalnie nie sprawdzali nikogo, ale na sto procent by się zmieścił, jest bardzo pakowny i kosztuje chyba ze sto siedemdziesiąt złotych. Także polecamy.
Wszędzie jest pod górę.
Fajne. Jest górzyście, no. Fajnie, będzie cardio. <laughs>
Oho.
Super.
Zamknę nas.
Of Scotland. Musimy stąd wyjść. No to chyba właśnie jest ten, ten pisarz, któremu ten pomnik zrobili, ale jak się nazywa? Kurczę, nie pamiętam. W ogóle tutaj jest Five Guys razy cztery. Czyli na pewno będzie próbowane. Oj, nie mogę się doczekać już, jak go zjem, nie? Five Guysik, ale oczywiście tutaj jakichś lokalnych English breakfast, czy jakiś tam, w sumie nie wiem, co oni tutaj mają, jakie specjały są szkockie, czy, czy może konkretnie z Edynburga, ale to się, to się poczyta. Czas mamy, więc fajnie. Plan jest, chęci są, czego więcej potrzeba, nie? Jest dosyć pochmurno. No jest tak trochę ciemno, ale no znośnie. Mam nadzieję, że kamera tutaj daje radę. Chociaż te D J I to jest naprawdę, jestem fanem, więc, więc spoko. Tego mikrofonu nie chce mi się używać, cały czas lecimy na wbudowanym. Jest w porządku, jak sobie oglądam swoje filmy, to nie potrzebuję nic lepszego. Jeżeli chodzi o dojazd z lotniska do centrum tutaj w Edynburgu, to koszt autobusu kosztuje sześć funtów w jedną stronę i tak naprawdę wyjeżdżają, jak wychodzicie z lotniska, macie taki po prostu, wiecie, pasaż autobusów i podo-, podobno z punktu A oraz E jadą do centrum. I co chwilę są te autobusy, więc nie trzeba się stresować. Jechaliśmy też takim busem dwupiętrowym, także od razu klimacik na wstępie był. Tak samo jak byłem z Kacprem cztery lata temu, w, albo pięć lat temu nawet, w Bristolu. To jest właśnie, kojarzył mi się strasznie, nie? A teraz w związku z tym, że ten Scott Monument był praktycznie obok nas, to się do niego przejdziemy. Od razu sobie poczytamy o nim i tak dalej. Sprawdzimy, co tam jest w środku. A propos, tutaj jesteśmy przy pomniku członka parlamentu miasta Edynburg. Pan Adam Black. A tutaj, <laughs> tutaj na prawo mamy International Cuisine. Macie fish and chips i Italian ice cream, nie? A tutaj za pomnikiem naprawdę fajny widok na miasto. I stamtąd gdzieś tutaj zaczęliśmy nagrywać, nie? Tu sobie można fajnie usiąść. Spoko, spoko, fajny klimacik. Tutaj już mamy ten Scott Monument, idziemy tam. Co to? Ładnie przyrządzone, jakieś małe krzyże.
O, tutaj ma.
Już nie będę wchodził. Nieźle. O, tutaj już widać w całej okazałości.
Chyba tam się nie da wejść do środka, gdzie jest ta, ta, ten sam posążek. Ma sześćdziesiąt metrów długości i jest najwyższym na świecie.
Jeżeli byś, jeżeli byś chciał na to wejść, na samą górę, to dwieście osiemdziesiąt siedem stepsów.
No. Że schodów, okej. A, czyli tam można wejść, rzeczywiście.
No, no.
Okej, czyli trzeba kupić bajletsy. No spoko. Patrzcie tutaj.
Ty, ja w ogóle, tak jak na to spojrzałem, to nie, nie pomyślałbym, że można na to wejść.
O, no właśnie, nie? Tu, o, nie, nie widzę, ale dosłownie po środku.
No, dwieście osiemdziesiąt siedem.
Tam jest balkonik. To jest budowla w ogóle gotycka. Architektura gotycka, a na Wikipedii nawet czytałem, że neogotycka. Nie wiem, czym się różnią te dwie. A zresztą Wikipedia też nie jest jakoś specjalnie dobrym miejscem do szukania informacji. dziewięć funtów za wejście. No spoko. Otwarte od dziesiątej rano. dwanaście osób maksymalnie, okej. No pokaźne, naprawdę. Spore, bardzo spore.
No.
I to chyba było wybudowane, widziałeś w którym roku? tysiąc osiemset sześćdziesiątym?
tysiąc osiemset czterdziesty szósty to.
A, tysiąc osiemset czterdziesty szósty rok.
<laughs>
Okej, no to kawał czasu, nieźle. O, tutaj mamy kontynuację.
Aha, to jest, tutaj jest napisane, co to jest.
Garden of Remembrance. Okej. Tutaj mamy małą mapkę muzeum i galerii w Edynburgu. Się można odnaleźć. My jesteśmy tu. Ciekawi mnie w związku z tym, że jesteśmy tutaj tak naprawdę tydzień przed Halloween, czy tutaj coś będzie w tym kierunku robione.
No właśnie, no, no, no. My byliśmy w zeszłym roku w Hiszpanii akurat na Halloween i poszliśmy sobie do takiej knajpki właśnie i tam były pani tańczyły flamenco i pani kelnerka była, miała maskę.
O! Tak, no, no. Spoko. Jakby tutaj coś takiego skminili, też byłoby fajnie. A tam jakieś filary daleko widać, kurczę. Daleko, daleko. Ja myślałem, że to jest jakiś, jakiś budynek parlamentarny, czy tam jakiś ważny, a to jest chyba hotel. No, Hilton to zawsze wie, gdzie się ustawić. <laughs> Ale widoczki, zobacz, no. Grubo. Jakiś dworzec wielki. W ciekawym stylu jest zrobione to miasto. Nie spodziewałem się, że to będzie tak jakby, nie chcę powiedzieć górzyście, ale wiecie, że góra-dół, nie? A dlaczego wybrałem Edynburg tym razem? No bo po pierwsze były tanie loty, po drugie właśnie, jak wspominałem na początku, podobno jest to świetne miejsce, żeby zobaczyć właśnie w czasie jesiennym, bo kolory są świetne, tylko no właśnie rzecz w tym, że tutaj często pizga i pada, więc trzeba się też w to wstrzelić, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że będziemy mieli szczęście.
Z dobrych wieści Poundland jest tutaj.
Tak? Poundland? Bo właśnie, właśnie
Tak, więc będziemy mogli kupić jakieś tanie rzeczy.
bardzo na to liczę, że będzie nawet gdzieś za chwilę, nie? Bo <laughs> bym se strzelił coś, jakieś...
A tu jest kilka, więc może na pewno jakieś spotkamy po drodze.
Spoko.
Kacper, chciałeś kupić spódnicę.
O. <laughs> Jest full zestaw tutaj.
Krówki. Yy...
Właśnie tutaj te ala szkockie krówki wyglądają naprawdę ciekawie. Spróbowałbym ich. Mm. A, też jakaś kawiarnia.
To jest jakaś taka...
Typu Costa trochę.
Okej. Yeah. Radisson wie, gdzie się ustawić. Tutaj mamy w bardzo ciekawym stylu chyba również jakąś kawiarnię. To jest kawiarnia? Tak wygląda. Na dole przynajmniej. Fajnie, fajnie. Co to jest za ulica w ogóle? Bo wygląda też na porządną.
Mówi tutaj, że
Okej. Też tutaj widzę, że dużo dosyć jest rusztowań. Dużo remontów jest w tym momencie.
Ej, czekajcie.
Fajne jest to, że tutaj mamy naprawdę sporo czasu, nie musimy się z niczym spieszyć. To miasto, tak patrzyłem na mapie, to rzeczywiście nie jest jakieś spore. Z jednego końca na drugie przejdziecie w jakieś, nie wiem, w godzinę, może się mylę. W każdym razie krótko, nie? Bez problemu. Czy półtora, czy dwie, to nie ma znaczenia, bo i tak to jest luźno do zrobienia. Te wszystkie budynki, po prostu tak jak widziałem na Instagramie, to to jest, to jest dosłownie to, nie? Bardzo ładnie. Nie mogę się napatrzeć chwilowo, ale tak jak zawsze, jak przyjeżdżam w jakieś miejsce na samym początku, to cały czas pierdolę, że <laughs> jak to ładnie, nie? Ale wiecie, ostatnio, tak jak mówiłem, byłem gdzieś w marcu, w sensie za granicą z Anią, tak to sobie jeździliśmy po Polsce, a no i w Czechach byłem na feracie, ale to też szybko na weekendzie. A tak, żeby typowo sobie polecieć samolotem gdzieś, wiecie, pochodzić w tym moim stylu, to naprawdę od marca. Ciężko jest po tych podatkach, kur... to na pewno wiecie, o co chodzi. <laughs> Staram się jak mogę. A tych wyjazdów też było mało dlatego, bo zbierałem kwit, żeby polecieć do Tajlandii. To będzie moja następna seria po tym mieście w Edynburgu. W styczniu lecimy z Anią do Tajlandii na półtora miesiąca. Także to będzie na-, najgrubszy wyjazd w moim życiu, w naszym życiu tak naprawdę. Zwiedzimy sobie całą Tajlandię. Oczywiście nagram wszystko od A do Z. Jedynie co to mnie martwi, to bo ja nie biorę laptopa, nie? Nie będę tego montował na bieżąco, tylko dopiero jak wrócę. Więc będę musiał, wiecie, mieć dużo pamięci na karcie, żeby no po prostu to wszystko w cztery K pomieściło, nie? A te półtora miesiąca nagrywek to kurczę, nie wiem ile gigabajtów będzie mi potrzebne. Będę musiał to mniej więcej przekminić, żeby na spokojnie mi nie star- żeby na spokojnie mi starczyło. No, także tak to wygląda. Plany są grube, mam nadzieję, że z- zostaniecie, że będziecie oglądać i się będziecie cieszyć razem ze mną, może zainspirujecie się do czegoś. Także fajnie. Tak samo jak w tym mieście. Mam nadzieję, że pokażę wam tak, że będziecie mogli sami je ocenić, sami tu przyjechać w tym okresie, albo może w innym i zobaczyć co i jak. Generalnie nie widziałem tutaj za dużo filmów z Edynburgu w tym okresie, więc spoko. W sensie jakoś teraz, że w dwudziestym piątym roku, prawda? O, y, idą szczęśliwe.
Teraz możemy iść. <laughs> Pumpkin spice.
Pachnie piernikowo.
Pięknie.
Znaczy, no tak wiesz,
Ej,
A no, spoko,
rzeźko.
ogólnie na to się...
ładnie pachnie.
Mmm, ładnie pachnie, no.
Ładnie, nie?
Ej, ale y, ogólnie to chyba aż tak nam się nie śpieszy na to śniadanie.
Jest G.
Możemy jakoś tak dookoła sobie pójść, bo tu jest taki jakiś fajny deptak. Można by
Let's go.
Ja mam kawkę, więc jest git.
No.
Jednak idziemy w inną stronę, idziemy szukać Gregsa.
Tak.
Jakiś Milkman.
Tam masz też, tam masz mo...
Jest kolejka, brzmi spoko. Tam są cynamonki?
Montowane kanapki.
Widzisz, są cynamony, bo są różne.
O, są cynamonki.
Giga cynamona.
Hmm.
Nie.
Ale klimacik. O kurczę. Miejsce na fotę.
No ale jaki ten?
Fajnie. O.
Tężny koło.
Hello. Nie bój się, nie bój się. Jak oceniasz kawkę ze Starbucks?
Od jeden do dziesięć?
Patrzcie, jaki patrzcie, patrzcie, zajebisty.
No. O kurde.
Z osiem?
<laughs> Greggs close.
To jest to samo.
Odpisał właściciel mieszkania. czterdzieści pięć minut wcześniej możemy się zameldować. Chociaż coś. Więc fajnie. A przed nami...
No dobra, człowieniu, robimy cardio, nie?
A przed nami k*** cardio. O. To w sumie zeszliśmy, żeby wejść.
On... Nie do końca.
<laughs> No tak, w tam, po tamtej stronie, no.
Bo my byliśmy tu, tam, tam.
Tam zeszliśmy. Teraz tu wchodzimy. Wbijamy się po schodach. Fajnie, że ten plecak jest lekki. Nie przeszkadza w ruchach. Naprawdę polecam ten plecak. Daję radę. Co to jest? Sporo, jakaś kolejna kapliczka, kościół. Nie no, kościół, na kościół to nie wygląda. Nie wiem, co to jest.
Daj mi
Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Bank oraz Princess.
Bank Street.
Bank Street i Princess Street.
No bo tak jakoś tam było.
Ciekawe, dzieje się tu sporo.
Nie, ja ci dam.
Ciekawe, gdzie jest ten Royal Mile. To, to, to chyba też gdzieś blisko. Co nie? Ta słynna ulica Royal Mile. To gdzieś tutaj musi być, nie?
Yy, tak. No.
No, centrum.
I to jest ta, to nie jest, a nie, tam jest Wiktoria obok. I to jest ta pokątna wtedy.
O, ja nie wiem, szczerze mówiąc.
Tu jest Victoria Street, tam jest znak.
Wiktor... A, czyli to gdzieś tutaj dosłownie. Co?
To jest Royal.
Tu gdzie jesteśmy?
To, no.
O, The Royal Mile. <laughs> Okej. <laughs> Okej, czyli wszystko jasne. No spoko. Czyli to będzie ulica, po której będziemy chodzić wielokrotnie.
Fajne.
Są do kupienia klasyczne rzeczy.
Kaczki. Kaczki za ile są?
Kaczki piątka.
Piątkę. No zastanowię się, ale chyba ją kupię.
W sumie spoko. <laughs> Fajna kaczka.
Ej, jaki drogi magnes za dziesięć funtów.
To już wolę kaczkę.
No ale on jest taki, on jest taki, wiesz.
<laughs> To gra?
Musical magnet. Byku.
Też tak.
Uważaj, stary, bo to drogie rzeczy.
Fajnie. W sumie też spoko poduszka.
No dobra, ja się nad tą kartką zastanowię.
O. Tutaj ceny jakichś magnesików z cztery za... Co? trzy za dziesięć, tak?
A nie, bo to jest do sprzątania jakieś chyba, nie?
<laughs>
I śmietnik ten jeżdżący.
Jakie fajne. Tu można wysłać sobie pocztę. Jakiś list do rodzinki. Fajosko. Ulala.
Będziemy sobie fotkę.
Spójrzmy tu jeszcze raz, co się dzieje. Ale co to jest? Muszę to sprawdzić. O, jest przyjemna pogoda. Naprawdę spoko. Te dziesięć stopni, kurteczka bez wiatru właściwie. Jest okej. Tutaj w drodze do kawiarni już troszeczkę wychodzimy z tego głównego, głównej ulicy właściwie. I zmierzamy do kawiarni, której wcześniej wspomnieliśmy, a tutaj widać z góry Edinburgh Castle, do którego oczywiście też pójdziemy w swoim czasie. Generalnie wejściówka na ten zamek kosztuje dwadzieścia jeden funtów od osoby, czyli jakaś tam stówka. Pozytywne siedem na dziesięć. Spoko. Teraz
Bardzo dobrą kawę jeszcze mieli.
kawusie.
Tak, mogłeś spytać śmiesznie.
No, sprawa wygląda na razie tak, że mamy jeszcze dwie i pół godziny czasu wolnego do zameldowania, więc co, idziemy się chyba jeszcze pokręcić po mieście, coś, jakiegoś piwka się napić. Spójrzcie, tutaj klasycznie mamy, co prawda tym razem wynajem, nie sprzedaż, ale i tak warto obejrzeć. Tutaj mamy sto, dziewięćset pięćdziesiąt funtów. Tu niżej mamy tysiąc trzysta funtów. tysiąc czterysta dwadzieścia pięć funtów.
W tym za tysiąc czterysta dwadzieścia pięć już bym
O.
On ładnie wygląda z zewnątrz.
mógł mieszkać.
McDonald's Road.
Oczywiście jak będą jakieś apartamenty na sprzedaż, to wam je pokażę. Tutaj niestety ich nie było.
Trzy.
Teraz po jedzonku mamy w planach iść na browara o dziesiątej czterdzieści. Mm.
Kurwa, już późno
Takie.
Ej, weź zapiszmy to.
jest.
Nie mogę się... <laughs> nie mogę się doczekać.
To.
Dobra.
Jeszcze jest do...
Tam jest nasz cel po browara. Sklep Coop. Oh yeah. Pozwólcie, że szybko spojrzę. Będzie... Nie będę wchodził, bo pode mną jest coś do roboty, ale można na szybko spojrzeć.
No, wiesz...
O kurwa,
Ale właśnie...
Przybliży się potem. Jesteśmy właśnie na cmentarzu. Naprawdę w innym stylu niż u nas. Ciekawie to wygląda. Tak mrocznie. Jesienny klimat naprawdę tu robi robotę.
A tutaj jebło.
Coś spa... A, okej.
O, tutaj mamy znak, regulamin. Uwaga, nagrobki mogą spadać, mogą się psuć.
Mogą. I rzeczywiście to prawda. Potwierdzone info. Przetestowane.
Tu jeszcze na sam koniec zrobimy obczajkę.
Może jakieś rodzinne czy coś?
A, no to dobrze, że tu przyszedłem. Tutaj mamy przejście dalej. Okej, a tu stare musi być. Tutaj mamy widok już kawałek dalej. Tutaj właśnie był ten cmentarz. Jest to, mówię, najstarszy kościół w Edynburgu, prawda?
Tak.
Ja, właśnie tam byliśmy.
Onia, pokaż się.
Idziemy tam. Szukać ławki.
Gdańsk główny lepsza.
Wiadomo.
No pewnie.
Tu jeszcze widok z drugiej strony. Od razu widać zameczek z tyłu. Super. Bardzo ładnie. Musimy teraz wybrać naszą ławeczkę, w której skonsumujemy naszą piękną koronkę. A żeby było ciekawiej, widzicie mi, ile ma mililitrów? Widzieliście kiedyś taką, widzieliście kiedyś taką koronkę?
To jest, to jest crazy.
Bo ja nie.
Max zero trzy trzy.
No właśnie.
zero trzy trzy.
zero trzy trzy. Ta praktycznie dwa razy większa. Juicy.
No to co, tu siadamy?
Świetne miejsce. Zaraz po spocie, gdzie zostały wyzerowane dwa piwka, mamy tutaj posąg niedźwiedzia Wojtka wraz z jego panem czczących ludzi, którzy walczyli za naszą wolność. Jesteśmy właśnie w drodze na chatkę i tutaj mamy takie jeszcze widoczki na miasto, a tutaj zaraz za gałęziami, za krzewami będzie właśnie ten park, o którym wspominałem, oraz Arthur's Seat. Nie wiem, czy to jest właśnie to miejsce dosłownie tutaj na samej górze. Pokażę wam o tutaj. Czy może to jest tam na samym końcu, nie? W każdym razie gdzieś tam i na pewno tam pójdziemy. Musimy zobaczyć miasto z góry, bo prezentuje się to kur...
No tak.
naprawdę fajnie. Tutaj widzę, że też dużo robią dźwigi. W ogóle, tak jak mówiłem, właśnie dużo remontów, rusztowań. Coś jest kminione. Ale te kurcze góry, wzgórza.
Takie nowe, a tu jest kawałek taki stary, stary.
Mhm.
I też jakiś e, pomnik na cmentarzu.
U, fajne.
Fajnie to wygląda. Spójrzmy jeszcze raz.
Fajnie.
To było grube, nie? Właśnie tutaj Ania coś przeczytała, że podobno to jest mocno robione, żeby to przekształcić na szkołę?
Albo jakąś y, część szkoły, w sensie jakiś wydział może.
Albo... Okej.
Nie wiem.
Kurde, ciekawe. Takie filary tutaj.
No bo to jest tak stare, że to wygląda, jakby było zjarane trochę, ale może...
No, grubo. Dobra, doszliśmy już do miejsca, gdzie jest nasze mieszkanko, ale pani jeszcze sprząta. Poprosiła o pół godziny wolnego, więc jeszcze sobie zrobimy gdzieś kółeczko i wtedy się na spokojnie już rozjemy z rzeczami. Kolejne piwko się strzeli. A na razie sobie poprzejamy okolice, bo to są w sumie takie, można powiedzieć, przedmieścia Edynburga. Oczywiście tam pokażę wam wszystko co i jak, za ile, gdzie, ale to później. Także, także wszystko fajnie. Na razie jest super. Pogoda na razie się jeszcze bardziej poprawiła. Troszeczkę wieje, co prawda, ale na upartego w bluzie spokojnie idzie przeżyć. Ale akurat ja w kurteczce, bo nie przeszkadza mi w żadnym wypadku. Na razie jest mua. <laughs> Kółeczko wokół chaty zrobione. Kolejny browarek wleci. Live. Lew? Jak to się czyta?
Nie mam pojęcia. Ale wiem, że, wiem, że jest dobry.
<laughs> I to nam wystarczy. <laughs> Zaraz pokażemy wam chatkę, tylko się tam dojdziemy do końca ulicy. Wbijamy się do naszego mieszkanka.
Welcome to my crib.
Zamknijmy tylko drzwi. No i co? Po kolei. Tutaj od razu mamy po lewej stronie kibel. Po prawej stronie mamy dalej w korytarzu sypialnię numer jeden. Miejsca sporo, spoko. Idąc dalej korytarzem mamy kibel numer dwa. Dosyć mały, ale spoko, wystarczy. Skręcając w lewo mamy kuchnię wraz z salonem.
Ej, jest mikrofala.
Jest mikrofala? O, bajeczka.
Zajebiście.
No i super juicy.
To w minutę mamy kolację zrobioną.
Tutaj mamy T V, a tu było co? Sterownia?
No tam jest jakiś boj.
A, boiler i tak dalej. Okej. No i co? I to tyle w sumie. Wystarczy nam w zupełności. Tak jest spoko.
Nie no.
Dobra. A, bo tu jest, to jest rozkładane.
Tak.
Papier,
Ej.
Okej.
kamień.
Papier, kamień.
Ej, nie mamy gdzie kurtek wie. W ogóle nie ma wieszaków.
Dobra, wykminimy to.